Zanim poproszę o głos pana Krajewskiego, pozwolę sobie przeczytać, jeśli Państwo pozwolą, z opis z wielkiej, wielkiego dzieła rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci Kieniewicza. Prasa zapowiedziała, że piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku zginą na szubienicy Romuald Traugutt, Rafał Krajewski, Józef Toczyski, Roman Żuliński i Jan Jeziorański. Krajewski był do niedawna, jeśli nie do ostatka, dyrektorem Wydziału Spraw Wewnętrznych, Toczyski dyrektorem Wydziału Skarbów, Żuliński i Jeziorański pracownikami ekspedytury. Oznaczonego ranka w pobliżu Cytadeli, gdzie ustawionych było pięć szubienic, napłynął z miasta gęsty tłum, szacowany na trzydzieści tysięcy ludzi. Tłum asystował, klęcząc ze śpiewem Święty Boże. Kozacy i policja nie interweniowali. Traugutt został stracony pierwszy, Jeziorański ostatni. Panie profesorze, proszę o głos.
Siew dla przyszłości rozpleni, kto szubienicę w krzyż zmieni. Krew nasza lała się marną. Bóg nie wsparł walki oręża, więc nowe rzucajmy ziarno, tę miłość, co świat zwycięża. Pisał Rafał Krajewski w Cytadeli w ostatnim swoim wierszu. Jest to dla mnie osobiście niezasłużony wielki zaszczyt, że dzisiaj w tym miejscu mogę stać przed Państwem. Rafał Krajewski jest osobą w mojej rodzinie kultową, bardzo ważną. Osobą, która była pewnym wzorem umiłowania ojczyzny dla kolejnych pokoleń zmagających się z nowymi wyzwaniami i kolejnymi katastrofami. Wzorem umiłowania ojczyzny, ale nie takiego patriotyzmu sztandarowego, patriotyzmu, który można sobie przyczepić na czole i z nim się obnosić, a raczej śpiewu dziecku nad kołyską.
Dzisiaj tutaj na tej sali jest ze mną mój syn dziesięcioletni, Rafał, Rafał czwarty. I to jest żywy dowód, że jeszcze Polska nie zginęła, że nie jest tak łatwo nas zniszczyć. Rafał Krajewski był ministrem spraw wewnętrznych, dziś byśmy powiedzieli, w podziemnej organizacji. To był młody człowiek, dwudziestodziewięcioletni, kiedy umierał, świetnie zapowiadający się architekt, którego najbardziej znaną pracą jest odbudowa ratusza warszawskiego. Ratusz warszawski został podpalony przez warszawiaków na początku powstania po to, by spalić rejestry mieszkańców, by władze carskie nie mogły narzucić kontrybucji na miasto. Władze miejskie ogłosiły konkurs, ten konkurs wygrał Krajewski i stworzył projekt z wieżą, który był bodaj pierwszą realizacją stylu eklektycznego w Polsce, projekt wzorowany na, hotel, na ratuszu paryskim. Ostatnie poprawki do tego projektu nanosił w Cytadeli. Jak wiemy, ratusz warszawski spłonął w powstaniu, kolejnym powstaniu warszawskim i już w wolnej Polsce został odbudowany z jego wieżą i fasadą. To także ma swoje symboliczne znaczenie, że nie jest łatwo zniszczyć polską kulturę. Jest taka relacja z czasu tuż przed śmiercią, przed egzekucją. Przychodzi carski oficer do Rafała Krajewskiego i pyta się, czy pan ma jakieś ostatnie życzenie przed śmiercią. On tak patrzy na niego i mówi, jakież może mieć ostatnie, jakież mogę mieć ostatnie życzenie? Ale chwileczkę. Tak, mam życzenie. Chcę w panu uścisnąć naród rosyjski. I objął w geście przebaczenia i pojednania tego Moskala. I ten carski oficer się wtedy rozpłakał. Tacy to byli ludzie. Krajewski powiedział o Traugutcie po raz pierwszy: to święty człowiek, ja go czczę jak ojca. Jeden ze współczesnych powiedział o Krajewskim: to człowiek nieskazitelnej siły charakteru, choć mistyk.
Władze carskie bardzo bały się kultu straconych na stokach Cytadeli członków rządu narodowego, dlatego ciał skazańców nie wydano rodzinom. Zostały pogrzebane w nieznanym miejscu. Tego kultu nie dało się oczywiście zatrzymać. Ja z moim synem byliśmy w zeszłym roku w Markowej, wsi pod Łańcutem. I tam ku naszemu wzruszeniu dowiedzieliśmy się, że miejscowi chłopi co roku piątego sierpnia o godzinie dziesiątej trzydzieści spotykają się na mszy świętej. Cała wieś przychodzi. Niezależnie od tego, jaka to jest rocznica. I oni czczą pamięć powstania i oni się modlą do Traugutta jak do świętego. Tu dochodzimy do pewnej zagadki, o której krótko chciałbym wspomnieć. Otóż w okresie międzywojennym w pobliżu Cytadeli wykopano pięć szkieletów, które uznano za domniemane szczątki Traugutta i jego współpracowników. Te szczątki złożone są w kaplicy kościoła pokamedulskiego na Bielanach. Dziesięć lat temu rozpoczęto prace zmierzające w stronę identyfikacji tych szczątków. Rzeczywiście są szczątki Romualda Traugutta i, i skazanych. Wtedy nie udało się wyizolować z kości długich materiału genetycznego, D N A, tak zwanego mitochondrialnego. Nie znaleziono też wtedy materiału porównawczego. Dzisiaj nauka poszła do przodu. Możemy wyekstrahować z zęba D N A mitochondrialne. Jest też zachowany grób matki Rafała Krajewskiego. Więc jest szansa zbadania tych szczątków. Gdyby się okazało, że to są szczątki owych straceńców, byłaby to pewnie sensacja, ale też może szansa godnego pochówku Romualda Traugutta, który jest jedną z najznamienitszych postaci w naszym panteonie narodowym. Wtedy, dziesięć lat temu, prymas Józef Glemp po rozmowie z papieżem na temat beatyfikacji ewentualnej, wszczęcia procesu beatyfikacyjnego Romualda Traugutta, powiedział takie piękne słowa.
W Polsce potrzebny jest patron dla polityków. Romuald Traugutt jest wzorem polityka, który zaświadcza, że dobro osobiste, dobro rodzinne, nawet czasem własne życie można i trzeba ofiarować w imię dobra większego. I dzisiaj, po stu pięćdziesięciu latach, Romuald Traugutt, Rafał Krajewski, Jan Jeziorański, Józef Toczyski, Julian Żulińscy krzyczą do nas głuchym, niemym krzykiem: władza to jest kwestia poświęcenia, nie ambicji.